Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w wyspiarskim życiu. E, dawno nie było, wracamy do tej serii, ponieważ został nam jeszcze tylko miesiąc i od września zaczynamy coś nowego, a tą serię chciałabym skończyć. E, jak wiecie, w poprzednim odcinku zostaliśmy syreną, ale coś nam się stało, ponieważ jak Simka zmieniała się w syrenę, to traciła twarz, więc ja już wszystko naprawiłam. Zaraz pokażę wam postać syreny naszej Ariel, ale zanim przejdziemy do odcinka, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie i jak odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Tak, słuchajcie, dzisiaj bym chciała, żebyśmy się przyjrzeli troszkę właśnie tym, temu syreniemu życiu, że tak powiem. No i ogólnie chciałabym na przykład poznać jakieś inne syrenki albo coś, więc gdzieś pójdziemy gdzieś na miasto. Ogólnie chciałabym, żeby ona poznała faceta syrena, syrena... czy coś, w sensie wiecie, faceta, który jest syreną. Syrenem, no nie wiem. <gasps> Mamy, o wow, super przyjaźń, Simowo delfinia przyjaźń na zawsze. O, superancko. <laughs> Więc dzisiaj przyjrzymy się temu, znaczy no ja się przyjrzę, bo wy to już pewnie dawno wiecie. Ale na, na początek pokażę wam właśnie ją w kas, pokażę wam jej postać syrenią, jaką dla niej zrobiłam, więc zapraszam. Okej, okej, oto nasza Ariel, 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 Ariel <laughs> w postaci syrenki, taka kolorowa, no różowa, fioletowa i w ogóle podoba mi się nawet jak ona wyszła tutaj. Właśnie zmieniłam jej kolor skóry, no bo chciałam właśnie, żeby no coś się wyróżniało, więc tak. Dałam jej takie warkoczyki, bo myślałam, że będzie jej najwygodniej w takich pływać. No i tak o się prezentuje, taki trochę, wiecie, inny makijaż, tak na różowo, na różowo, trochę odcienie fioletu. Wydaje mi się, że ciekawie wygląda. W sumie te brwi mogłam dać jej jakieś różowe, co nie? Czekajcie, zaraz zobaczę, jak będzie wyglądała z różowymi brwiami. Nie, bo wtedy jej się zmieniają brwi. Nie, ja nie chcę, żeby to było połączone. Brwi się jej zmieniają, ale w sumie... Nie wiem, chociaż w sumie mogę jej takie dać, co nie? Lepiej to pasuje. No, więc tak się prezentuje nasza Ariel, jeżeli chodzi o syrenią postać. E, tutaj, jak widzieliście pewnie już, to dałam jej też nowy strój. Taki o, więc tak się prezentuje. No dobra, chodźcie, idziemy pływać i poznawać nowe syrenki. Okej, przyjechałam z nią na plażę. Uuu, co to za pan? Jakiś pan. O, a co ci, co ci, co ci, co ci? Stresujący dzień w pracy. I przestań, właśnie, ona musi się nawodnić, więc wskoczymy sobie do wody. Mm, dryfuj, płyń tutaj. Możemy spać? Zażywaj kąpieli słonecznej, o tak może. Patrzcie, tutaj delfinki chyba gdzieś były przed chwilą.
Jesteśmy syreną, to w sumie możemy i tak przywołać, co nie? A, tu też jest jej nowy strój, bo w sumie chyba dałam jej właśnie nowy strój też, także jak coś, to to jest nowy strój jej. O, cyka, zamieniła się, patrzcie, jak super to wygląda. Da, ja się jaram miesiąc po premierze dodatku. <laughs> Z syrenami dopiero. Dobra, płyniesz sobie i co będziesz robiła? Pływaj. No proszę. Dobra, ja bym chciała, żebyś ty może wezwała tego delfina. O, syrena, wezwij burzę z piorunami. Minus siedemdziesiąt pięć nawodnienie, wezwij ulewę. A nie możesz wezwać tego? Delfinka? Zawołaj lazurowego delfina. Zbyt małe nawodnienie. Aha, dobra, okej. Płyń tutaj, popływaj sobie trochę. Czy jak pływasz, to ci rośnie zabawa? Tak, no to pływaj. I głodna zaczynasz być. Louis poszedł do pracy, Juan. Dobra. Pływaj, pływaj. Co to jest? Te mewy pływają w wodzie? Okej, <laughs> dobra. Okej. Dobra, jesteśmy nawodnione, więc ja myślę, że moglibyśmy e, zawołać tego właśnie delfina. Dawaj go tutaj. W sumie ona chyba z nim raz tylko rozmawiała i ma z nim takie dobre kontakty. O, ja! <laughs> Nakarm go. Poproś o pryskanie. Jakie w ogóle tutaj mamy? Odwołaj, delfin ochla psotnie, poproś o sztuczkę, aport pocałuj, pogładź po brzuszku. <laughs> Spójrzmy na te, na tę interakcję. Może być ciekawie.
So so.
O, nakarmiła go? O, ma dla niego rybkę.
Torga.
<laughs>
Ooh, new new.
Fajnie to wygląda. O! Jaki on ma dziwny głos. Znaczy taki dźwięk wydaje dziwny, co nie?
Chubaba Barui. Kasaga Borba?
O. <laughs> Czekaj, a jak prosisz o sztuczkę i pocałuj, to jeszcze raz.
Bariki Torka. Chubaba?
O, tam jakaś syrena płynie.
Shinoa Watui?
Właśnie mówiliście, że trzeba być syreną, żeby widzieć te syreny, więc podejrzewam, że ten.
Borba Nuloa.
Że właśnie wcześniej nie widzieliśmy, chociaż trzeba było się zapoznać. Młoda dorosła, okej. Dobra, przywitamy się z tą syrenką może, co? A, to ta sama. Jak ona pływa tutaj, jeju. Ja bym się z nią przywitała. Weź na razie zostaw tego delfinka naszego.
Oh, Momar.
O, patrzcie! Dał się pogłaskać, ale super. Ojeju, jaki ona ma strasznie taki strasz, strasznie straszny wyraz twarzy. Dobra. O, patrzcie, co my tutaj mamy z nim? Jakie mamy z nim interakcje?
Znaczy w sensie jaką relację? Pokrewieństwo? O, największa więź. No też tak skacze jak pływa, <laughs> okej, dobra. Oh my goodness, czemu ona ma taką dziwną twarz?
<laughs> Dag dag.
Czy ona ma tylko taką twarz, jak się ten zamienia?
Yebony. Denise. Ah, from.
Rozmawiaj z nią o zainteresowaniach, popraw jej humor, ochlap ją.
Bull. Um. Arsaga Rabe.
Taka wie, taka wiesz, syrenia przyjaciółka.
<laughs> Maranoi. Mario.
Chociaż na to nasza koleżanka, którą zapoznawaliśmy i co ja wam mówiłam, że chyba ona jest syreną, to jest też syreną.
Doba Harfin.
Tylko właśnie my nie wiedzieliśmy, że ona jest syreną, bo... Bo my też nie by, bo my nią nie byliśmy i dlatego. Dobra, ale chyba trzeba wracać powoli do domu, bo jesteśmy głodne. Tylko chociaż w sumie, czekajcie, moglibyśmy zrobić tutaj grilla, co nie? Grill, pieczone ziemniaki, o i super. Ja myślałam, że ona zrobi więcej tych ziemniaków, ona zrobiła tylko dla siebie. <laughs> No dobra, ale ważne, że się naje. Dobra, nie widać tutaj innych syrenek, oprócz tej właśnie. No ja bym chciała poznać jakiegoś pana syrenkę. <laughs> Pana syrenkę. No ale na razie tutaj nie widzę żadnego. Co my tu mamy? A, tu mamy ten bar jakiś tam. Okej. Dobra, myślę, że będziemy powoli wracać do domu, skoro nie ma pana syrenki. Czekajcie, tutaj jeszcze coś możemy kupić? Nie, tu możemy zamówić jedzenie. A co tu możemy zamówić? Misę tropikalnych warzyw. Aha, okej, dobra. Dobra, to myślę, że powoli wrócimy do domu. O, wow, jak tu jest fajnie. Jakiś chyba jest festiwal albo coś. Ilu simów tutaj się w ogóle zebrało? Dobra, myślę, że uciekniemy do domu, bo chyba nic nie będziemy tutaj kupować. No wezmę może kup, zobaczymy co tam jest. I wracamy do domu. A właśnie, mówiłam wam, że ten, że chciałabym ten zrobić tu im remont, ale póki co oni jeszcze mają troszeczkę za mało pieniążków, bo tak dwa tysiące to, to słabo. I ogólnie mamy jeszcze te, patrzcie, te syrenie wodorosty mamy, więc chyba bym chciała, może damy je dla Juana. Zamienimy go pan, w pana, w pana syrenkę. I, I może postaraliby się oni o dziecko? Tak w sumie fajnie by było. Fajnie było zobaczyć tutaj interakcję małych dzieci w ogóle na plaży i w tej wodzie. E, więc myślę, że chyba, chyba tak zrobimy. Taki będzie plan. Coś poeksperymentujmy tutaj. Więc jak on wstanie, to damy mu te syrenie wodorosty. Dobra, damy mu, żeby zjadł syrenie wodorosty. Zobaczymy, czy on tak samo się zamieni jak ona. Dziwne odczucia. Hmm, dwadzieścia cztery godziny. Ale chyba zasiać tego nie możemy, jak dobrze pamiętam, tak? Nie. Dobra, więc oddamy z powrotem jej. A czekajcie, bo tu chyba coś w ogródku u nas można zrobić. Czy to ona może zrobić? Może. Dobra. A tutaj nam porosły rzeczy, słuchajcie. E, może odchwaszczaj i podlej teren. Patrzę, że tutaj... A tu jeszcze coś chyba. No. Okej, dobra, nasze tutaj zbiory.
Coraz lepiej. Gdzie ty idziesz? A, będziesz jadł? Nie, sprzątnij. A, właśnie ona jednak miała. Ej, słuchajcie, on też znalazł na plaży palce Sulani, chociaż my już jakieś mamy, więc ja to sprzedam. Ale znalazł też oczy. E, ja nie wiem, jak, o co to z tym chodzi. To się jakoś zbiera i potem coś z tego jest, czy po prostu to się zbiera i to jest, więc ja myślę, że będę to sprzedawała. Wtedy będziemy mieli więcej kasy i szybciej będę mogła zrobić im jakiś, wiecie, ten dom troszeczkę. Chociaż ja mam tak... Mm, tak sobie myślałam, że ja i budowanie to wiecie, różnie to bywa. Więc tak sobie pomyślałam, że missus Scarlett zrobiła bardzo ładny domek taki na plaży. Chyba tam jej simka nawet mieszka i on jest jak chyba z tego, co się orientuję, udostępniony. Więc może starałabym się jednak, żeby uzbierać kasę właśnie na ten domek. Nie wiem, czy mi to się uda, ale tak sobie pomyślałam, że może by było ciekawiej, wiecie? Co ty robisz? Czemu ona tak... Co to było? <laughs> Ale ojeju, jakie dziwne to było. Dziwne, dziwne. Czy ty idziesz do pracy może? Idziesz do pracy? Za dziewięć godzin. Weź, ty poszukaj trochę. Na... A zobacz, czy tutaj coś jest. Sprawdź pułapkę, a potem zastaw, a potem coś poszukaj. Przeszukaj plażę, poszukaj muszli. Gdzieś ty poszła już? Tylko do tej wody. Ty do pracy musisz próbki pobrać z wodospadu, więc zaraz jej dam, żeby popobierała próbki. Nie jest jeszcze zastawiona, no to zastaw. O, patrzcie, on teraz znalazł te serce za tysiąc dwieście. Ja myślę, że będę sprzedawać. Dajcie mi koniecznie znać, e, gdzie szybciej zdobędziemy kasę na, na domek. E, dajcie mi znać, czy to coś daje, czy to nie daje, czy to sprzedawać, czy zostawiać sobie. Dajcie znać. O! <laughs> Ja, on jest syreną, zrobił się już. <laughs> I on też nie ma twarzy. To nic, naprawię go. Ale no, wiecie, zdecydowanie ten ogon chyba do niego nie pasuje. Wydaje mi się, że, że nie. <laughs> Idziemy do kas. Dobra, zmieniłam mu ogon e, i ma taki czarny, zwykły, ale <laughs> twarz mu się dalej nie naprawiła. Podejrzewam, że to jest chyba spowodowane przez brodę, ponieważ on mm, brodę miał chyba z modów. Ale jednak liczę na to, że on się mi naprawi sam, tak jak mi się <laughs> Ariel naprawiła w sumie sama. E, więc poczekam z tym po prostu do, e, do później, że tak powiem. I, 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 i jak wyłączę i włączę grę, to zobaczymy, czy się naprawi. A jak się nie naprawi, to będę, będę dalej myślała, co z tym zrobić. No ale tak, nasz, nasz Juan też jest syreną, tylko że bez twarzy jeszcze. <laughs> Zawołaj lazurowego, a ty, ty masz znajomych tego delfina już, czy ty musisz go zawołać i go tak jakby poznać? Syrena, wezwij burzę z piorunami. Czekajcie, ja chcę to zobaczyć, tą burzę z piorunami.
O kurczę, patrzcie na to, jak on tutaj coś woła jeszcze bez... <laughs> Nieźle, nieźle, ale to wszystko jest przez mody. Zbyt... No i dobra, i co, będzie burza z piorunami? <gasps> No, dobra, idź sikać. <laughs> Gdzie uciekacie? Biegnij do najbliższego pomieszczenia. Wow, ojeju, naprawdę jak się tutaj za... Naprawdę burza z piorunami, ej. Dobra, to chodźcie. Wiecie co? Ja myślę, że to fajnie. Postarajmy się o to dziecko. Może dziecko będzie miało twarz. <laughs> Ojej, zepsuło się. Trzeba naprawić. Ojej, czterysta czterdzieści. To nie, to ty sam, Juan, naprawisz, wiesz? Sam naprawisz, no. Wow, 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 ale burz. Żeby nam tylko domu nie zwiało. <laughs> Ojejuś. No gdzie ty idziesz pływać? No ty mądra. W taką burzę, piorun cię trzepnie. W sumie nie widziałam, jak pada, jak jest deszcz, jak jest burza jeszcze w Sulani, co nie, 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 nie. Nie spotkało nas jeszcze tutaj coś takiego. Może się przyda trochę wody z nieba. <laughs> Dobra, chodźcie, postaracie się o to dziecko. W sumie nie macie jeszcze ślubu, ale, ale w sumie fajnie by było już takiego dzidziusia mieć. Niech w tej rozgrywce coś się zada, zdarzy. Jestem w ogóle ciekawa, mm, jak to będzie z, z właśnie z ten... Z dzieckiem. Czy dziecko będzie od razu syrenką? Co? Nie wiem właśnie, jak to wygląda. <gasps> Nie jest w ciąży! A, o kurde. Ale smutek, ej. Dobra, zjedz sobie coś. <laughs> Dobra, zjedz sobie. Kanapka z bekonem. Aj, kurczaczki. Je, udało nam się. Dobra, za drugim razem, ale wyszło. O, aż tablica powiadomień jest pusta. Yy, znaczy zapełniona. <laughs> Ale dobra, super, udało nam się, także, także jesteśmy w ciąży. Kurczę, musimy iść. Czemu jesteś smutna? To jesteś w ciąży. Nie udało się zajść w ciążę. Musimy tu próbki popobierać. W ogóle chcę zobaczyć, jak ona, ona ma brzuch już? No, jeszcze tak nie bardzo. Taki mały. Co? A.
Gaunim Yatavelk.
Dobra, powiedziałaś mu.
No.
Super, on idzie jeszcze do pracy zaraz. No, więc niech idzie. A ty idź tam do tego oceanu, chciałam powiedzieć, do tego... Pokaż. Nie, nie ma jeszcze brzucha.
Huh.
Czy ta... <laughs> Czy, czy ta, ta, czy ta burza przejdzie, czy my musimy ją odwołać? O, czekajcie. Czy jako syrena... Ja zaraz zobaczę, na nią najadę. Syrena, wezwij, wezwij. Czyste niebo. O. To wezwiemy, bo starczy tej burzy, ileż można. Przyszła nasza koleżanka syrenka <laughs> w odwiedki.
Una Narkana.
Ciekawa jestem, czy ona będzie miała brzuch, jak jest, jak będzie syre-, w syrenę się zamieniała, ale chyba tak.
Gelbador.
Już mi się wydaje, że troszeczkę coś tam ma. Hm.
Ła, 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 ła! Ła, ła, co tu się... Ło! O kurcze! O kurcze! O kurcze blaszka! O! Tu jest... Y, dużo rzeczy spadło nam z tego wulkanu. Spróbuj dotknąć. Oj, nie wiem, czy on ma tego próbować dotknąć. Spróbujmy, może nie umrzemy. <laughs> Ale patrzcie, spadły nam aż trzy i tutaj takie jeszcze są gorące jakby. Mam nadzieję, że mi się nie spali. <gasps> Uf, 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 uf. Nie no, no już nie dotykaj. Nie dotykaj już, bo się naprawdę swajczysz. <laughs> No nie rusz. Ła! Boże, nie, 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 nie. Nie, ty nie możesz przecież. O nie, nie, bo weź, bo mam... O nie, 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 nie. Dlaczego ja to zrobiłam? Gaś go, bo się nam swajczy. Gaś go, gaś go. Gaś go. <laughs> O Jezu, jeszcze na taki wzrok. Mogłeś się spalić, ty. Dur, durniu jeden. <laughs> Czego żeś tam łap pchał? Pytam się. <laughs> O Jezu, on jaki taki wściekły. <laughs> Ale jej mina jest najlepsza. <laughs> No gaś go, nie swajczy się może. <laughs> A jakie oni śmieszne dają. Jakie dźwięki śmieszne wydają oni ogólnie. Masz, pocałuj tu swoją narzeczoną za to, że, e, za to, że ci życie uratowała. Weź, weź, weź. <laughs> Jeju, ile tych pożarów jeszcze będziemy mieli? A, czemu te kule wszystkie poznikały? Szkoda. Wcześniej to można było je rozbić i tam były różne rzeczy. Hm. Weź idź popływaj, bo ty masz słabe nawodnienie. Osmalenie? Tak, tektoniczny terror? Pożar... Pożar co? Wygasł. No to chyba dobrze, że wygasł. Co nie? Dobra, a ty idź spać. Ty nie masz jeszcze brzucha? Idź spać, daj mu, daj jej spokój. Ostatnio na live'ie missus Scarlett mówiła, że jak jej się zepsuł prysznic, to potem było go cały czas słychać, że to jest jakiś bug, więc ja go też mam, bo tak właśnie tu mi cały czas trzeszczy. Tak jakby prysznic był zepsuty, a już nie jest, bo go naprawiłam, także okej. Okay. O, już pięć godzin gram w tą rozgrywkę, także kupa czasu. <laughs> Dobra, oni sobie tutaj chill, chillują sobie na tych swoich pontonikach. E, I myślę, że powoli chyba będę kończyła ten odcinek. W sumie Ariel zaraz będzie już w drugim trymestrze, e, także całkiem spokojnie. W następnym odcinku urodzimy sobie e, małą syrenkę bądź małego syrenka. <laughs> e, czekajcie, zaraz ona będzie w drugim... A już jest w drugim trymestrze, okej.
Co ty idziesz robić? Kopać. A weź wyjdź, bo ty jakoś... Ona nie ma brzucha. Czemu ona nie ma brzucha? A dobra, ma. Okej, ma. Już ma. Już jej się zrobił. Dobra, to idź sobie zjedz. A ty idziesz do pracy chyba, co nie? Ty idziesz czegoś szukać. Czego ty będziesz szukał? No nie wiem. Wka- <laughs> Patrzcie, on też tak piszczy śmiesznie. E, dobra, także tak im minie e, wieczór. W sumie ona, ona ma do pracy? Praca zdalna ósma szesnasta. E, no nie wiem. A on idzie zaraz do pracy, także tak. Także w następnym odcinku, słuchajcie, będzie poród, będzie poród. Ja myślę, że ślub im zrobię w ostatnim odcinku tej serii, tak myślałam sobie, że sobie zrobią, ale jak nam się pojawi dzidziuś, to będziemy musieli tutaj zrobić jednak trochę przebudówkę w tym właśnie domku, więc następny odcinek ja już tą przebudówkę nam przygotuję i będzie też właśnie poród. Także następny odcinek za tydzień o piętnastej, nie o piętnastej, o dwunastej teraz publikuję odcinki, więc zapraszam Was za tydzień, jeżeli jesteście ciekawi dalszej części, co nam się urodzi. I to chyba będzie syrenka, mi się wydaje, taka malutka. I w ogóle jestem ciekawa tych interakcji, wiecie, z małymi dziećmi tutaj na plaży i tak dalej. Także zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek, a teraz już się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!